Cześć, to Ewelina i dzisiaj idziesz ze mną do Sinsay, także chodźcie, wchodzimy do środka i zaczynamy już od razu nasz przegląd. Zobaczcie, co tutaj już mamy. Powiem Wam, że ja już widzę nie tylko święta, ale widzę już Sylwester. Po prostu zaczynają te rzeczy być bardziej, o właśnie, takie dyskotekowe, na bogato, świeci się i błyszczy się, jak ja to mawiam. Oczywiście MUCKWA bluzką potrząsa, ale to już wiecie, nieraz Wam to mówię, że inaczej dana rzecz wygląda, jak jest w ruchu. Jeżeli chodzi o tą <laughs> bluzkę, to 39,99. Tą sukienkę pokazywałam Wam już. No i ona tak się prezentuje, bardzo ładna, bo ma tą też złotą nitkę i jest taliowana. Cena jej to 39,99. Tutaj mamy, zobaczcie, już cekinowo i te bluzki już były i też bardzo podobne tego typu też bluzki były. Oczywiście jak to ja muszę tam poprawić prawilnie, żeby było. Cena jej to również 39,99. Tak, ona tutaj wisiała niżej, więc tak odwieszamy. Patrzymy dalej, słuchajcie, mamy tutaj taką spódniczkę króciutką i zobaczcie, też tutaj już mamy ten błysk, połysk, ona taka rozkloszowana jest. Jej cena, jakby ktoś nie zauważył, 29,99. Tutaj natomiast 109,99 i mamy takie buty, no mają mega ciekawy obcas. Dobra, <laughs> już nie o butach, bo MUCKWA już Wam pokazuje co innego. Wiecie, że ja lubię dużo rzeczy Wam pokazać. No i mamy sweterek bardzo, bardzo ciekawy. 69,99. On ma z przodu takie wiązania na kokardy. Dużo z tych rzeczy Wam pokazywałam, więc wiecie, nie wszystkie Wam będę pokazywała, chociaż też wracam do niektórych. Ale no, jeżeli już wiecie, pokazuję, pokazuję wiele, wiele razy, to też omijam co jakiś czas te rzeczy. Tutaj natomiast spodnie ponownie świeci się i błyszczy się. 39,99 futerko pokazywałam, ale te sweterki tutaj, no tych sweterków będzie coraz, coraz to więcej. Niedługo też zaczną się wyprzedaże, ale to powolutku. 69,99. Tutaj mamy poprzeszywane takie perełki, jeżeli chodzi o tamten sweterek. No i znowu bluzka cekinowa, tutaj natomiast ten materiał nieco miększy. Wiecie, te cekiny też są w różny sposób ułożone. 49,99. No i sporo tego typu właśnie bluzek, jak widzicie, świecących. Już tutaj nie wyciągałam.
39,99 sukienka. Taka po prostu czarna. No to teraz pokażę Wam hit. I jest to prawdziwy hit internetu. To jest czapka premium, słuchajcie. Ma ozdobne takie prześliczne kokardki. Tutaj akurat kolor kremowy. Już widzicie skład, właściwie to jeszcze nie widzicie, ale zaraz Wam pokażę dokładniej, bo koniecznie chciałam to uchwycić. No i widzicie to? Alpaka i jest tutaj na pierwszym miejscu. I jest to właśnie taka czapka premium Sinsay i określana jest mianem hit, że to jest hit 2026, także dziewczyny, no co ja tutaj mogę Wam powiedzieć? Jest rewelacyjna i na pewno będę ją dzisiaj mierzyć, także zobaczycie. Koniecznie zostańcie ze mną dalej. Tymczasem jeszcze futerko pokazuję, które też pokazywałam, 139,99. Pokazują się, właściwie to już są dłuższy czas różne, różne kurtki. Słuchajcie, jestem w tylu Sinsay, ale za każdym razem coś mnie zaskoczy. Właśnie jakieś okrycie wierzchnie. Tutaj niby taka zwykła, długa, płaszczowata kurtka. Brązowa kosztowała 129,99, natomiast ta 119,99 i zobaczcie, ona ma odpinane to futerko tutaj przy szyi, więc świetnie. No i kolorek czarny, wiem też, że sporo z Was dziewczyny wybiera właśnie taki kolor czarny, także jest tutaj taka w Sinsay. No i dobra, idziemy dalej. 129,99, tutaj mamy płaszcz wiodełkę. No i mamy też taki bordowy. I słuchajcie, już za chwilę ja tutaj będę przymierzać te czapki. Jestem, zobaczcie, to jest pierwsza, ta jasna. Mięciutka, milutka, te kokardki, ale pamiętajcie, trzeba przymierzyć, zmierzyć. Dlaczego? Dlatego, że niektóre, no możecie, no, nie mogą nie być dla Was komfortowe. Pomimo dobrego składu, niektóre z nas mogą odczuwać, wiecie, dyskomfort, może coś tam gryźć. No dobra, teraz słuchajcie, odliczamy i za chwilkę zakładamy kolejną.
3, 2, 1.
Już mam <laughs> teraz tę drugą czapę na głowie. No i powiem Wam, że chociaż ja lubię jasne kolorki, to uważam, że ten mi się bardziej spodobał. Świetna jest, no zobaczcie. Fantastyczna, za taką cenę to po prostu jest wielkie wow. Fantastycznie, że pojawiły się w Sinsay tego typu lustra. Bardzo mi się podoba ten zamysł, bo zobaczcie, można sobie na przykład przymierzyć coś tak, o, przyłożyć do siebie i zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Mniej więcej, wiadomo. 49,99. Fajne te spodnie.
Spódniczka plisowana, pokazywana Wam wielokrotnie w zeszłym sezonie. Zobaczcie, mamy tutaj już fajne okazje. No tutaj akurat nie było ceny, ale sporo, sporo rzeczy właśnie jest w obniżonej cenie. 139,99 kożuszek. Jaśniutki, śliczny, miękki, niesztywny, bardzo leciutki. Po prostu uważam, że świetny kożuszek. Jak za taką cenę, jak najbardziej. A tutaj koszula, o którą było też mnóstwo pytań i pokazuję Wam ją właśnie ponownie. Tak ona się prezentuje. W tonacjach różowych, krata, wiadomo, teraz hitowa krata jest. A tutaj zobaczcie, jeszcze taniej, bo rozmiar SK, więc 24,99. To już koniec dzisiejszego przeglądu. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam się podoba. A jeśli coś macie, też dajcie mi tutaj znać w komentarzach. Przytulam Was bardzo, bardzo mocno i pamiętajcie, że jestem tutaj codziennie o godzinie 16:16 właśnie dla Ciebie tutaj jestem, bo te przeglądy robię dla Was z całego mojego serducha i wkładam to tyle energii, ile mam. Buziaki wielkie, ściskam Was mocno. Pa, pa.